Witam i zapraszam na czytanie na luty dwa tysiące dwudziesty piąty. Czytanie nie będę rezonować ze wszystkimi, jest to kolektywne czytanie, bardzo ogólne dla każdego znaku zodiaku. Dlatego weź tylko to, co z tobą i twoją sytuacją rezonuje, a resztę zostaw dla innych. Dla chętnych na czytanie prywatne, które jest bardziej obszerne i dokładne, serdecznie zapraszam do kontaktu. Jeśli podoba Ci się to, co robię i chcesz wesprzeć mnie i docenić moją pracę i czas, jaki w to wkładam, na końcu w opisie filmiku znajdziesz linki, poprzez które możesz to uczynić. Skoro dziękuję i zapraszam na czytanie. Czytanie dla lwa, słońce, księżyc i ascendent. W tle czytania nauka. Twoje aniołowie prowadzą cię, aby znaleźć czas na czytanie, słuchanie i rozwijanie się. Ta karta wskazuje, że być może próbowałeś zapisać się na jakieś zajęcia, kursy, szkolenia, a ona tylko potwierdza to uczucie. Jeśli obecnie uczęszczasz do szkoły, aniołowie proszą cię, abyś kontynuował. Czasami, gdy jesteśmy w fazie nauki naszego życia, stajemy się niecierpliwi i chcemy przetestować naszą nową wiedzę. Zamiast uczyć się, chcemy zastosować to, czego się nauczyliśmy. Jednak czas jest wszystkim, a ta karta prowadzi cię, abyś nie spieszył się z działaniem. Zamiast tego ciesz się procesem nauki. Wzrost, który towarzyszy doświadczeniu edukacyjnemu, jest przyjemny, jeśli przypominamy sobie, aby pozostać skupionym na chwili, tu i teraz. Wiele z was w lutym będzie odczuwać niepewność do działania, mimo potencjału, jaki będziesz mieć. Możesz stać przed ważnym wyborem, ale jakoś nie wszystko będzie wydawało ci się jasne i zrozumiałe. Z tą kartą księżyca anioły ostrzegają przed iluzją lub ukrytymi aspektami sytuacji. Warto zadziałać, lecz najpierw rozwijać swoje wątpliwości. Niektórzy mogą być na etapie, gdzie mają jakąś wizję, plan, chęć do szkolenia się, ale będą się bać zrobić pierwszy krok, gdyż nie będzie pełnej jasności co do sytuacji, kierunku szkolenia kursu. Anioły jednak podpowiadają, że nastąpi przełom i zyskasz odwagę do podjęcia działania. Niektórzy będą mieć chęć do działania, a jednocześnie mieć poczucie, że czegoś nie wiedzą, że brakuje im kompetencji, jakiejś wiedzy, by konkretnie zadziałać. Anioły tu radzą, że najlepszym rozwiązaniem będzie połączenie intuicji z odwagą do działania, ale tylko wtedy, gdy rozwijesz swoje wątpliwości. Dla niektórych w relacjach pamiętaj, że masz wybór, możesz się wahać, czy ta relacja jest dla ciebie, mieć podejrzenia, odczuwać lęk. Dla niektórych oznacza to rozczarowanie, które może przysłonić wam rzeczywistość. Anioły sugerują tu, że może nastąpić nagły zryw emocji lub też decyzję, lecz pamiętaj, by dobrze się zastanowić przed podjęciem jakichkolwiek działań. W finansach dla wielu aniołów pokazują niepewność co do kierunku, co znowuż karta w tle nam uwydatnia. Wielu z was może decydować się na szkolenia, potrzeba jakichś kursów, by zwiększyć swoje zarobki lub otrzymać awans. Niektórzy z was mogą otrzymać nową propozycję, okazję zawodową, ale będzie się zastanawiać, czy to dobry krok. Anioły sugerują, że podjęcie ryzyka może się opłacić i ważne tylko, by dokładnie sprawdzić wszystkie informacje przed działaniem. Każde doświadczenie, każda decyzja niosą za sobą jakąś naukę dla nas. Samo zauważenie swojej wartości, by zadziałać, może dla niektórych być największą nauką w tym miesiącu.
Drogi lwie, życzę powodzenia, pozdrawiam i przysyłam dużo pozytywnej energii.